Siemano, dzisiaj jestem z moim kolegą i gramy w Bedwarsy Lifesteal na trybie Rapy SMP z kołem fortuny, który wybiera nam, czym będziemy się bić. A więc przejdźmy do losowania. Widzicie, co można wybrać. A więc losuję najpierw dla siebie, potem dla kolegi. A więc ja mogę bić się tylko i wyłącznie siekierą, a mój kolega może się bić. Musi się bić tylko i wyłącznie łapką.
<laughs> No to ten.
A więc ja mam siekierę, a mój kolega ma łapkę. A więc przejdźmy do odcinka.
Niedobrze.
Umrzyj.
Ty, ale na przykład fireballi mogę używać, no nie?
Ta, wszystkiego.
No. Wszystkich takich pobocznych rzeczy to mogę.
Tak, tylko nie możesz używać niczego do bicia. Innego niż łapka.
O, co? Ty, to ja...
Jakby bić graczy możesz tylko i wyłącznie łapką.
Dobra, wywalam. Nie, a nie mogę wywalić miecza. Co ja wezmę na tył.
Dobra, jesteśmy już w gierce. Zbieramy, jesteśmy na generatorze, zbieramy itemy.
Job.
Ja będę się budował, mój kolega obuduje łóżko jak największe. Ale dobrze.
Ach, no tak. Cholipka. Ty, to jasno, że ja sobie uzbieram na żelaznego seta. Ty, zostaw, zostaw, zostaw mi to.
Lecą do nas, lecą.
O nie, to jakieś sposuchy.
No, żebyś wiedział.
Weź go rzuć, bo ja obuduję szybko. Ładnie.
A, zabiłem go. Ale on zabił mnie.
Ej, jest jeszcze jeden.
Dobra, to czekaj chwilę. Idę, nadchodzę, nadchodzę.
O, Essa. Z łapki. Kurde. O nie, ej, to ja może być <laughs> z sercami.
Dobra, no spokojnie. Już się znowu, dobra, nice.
O, ta zabiłem. Ty, oni nie mają obudowanego łóżka.
To dawaj, dawaj.
Zniszczyłem.
Brawo, brawo, brawo.
No nie!
Teraz ich tylko zabić.
Nie, nie mogę serca w locie używać. Najgorzej.
Dobra, dawaj tu do mnie.
<laughs> Jak ja mam...
Zbierz itemy.
O, czekaj, bo mam ten. Mam stać mnie na żelaznego seta.
Co za debil.
No co, jak ja będę...
Ale nie, chodzi mi o tego drugiego.
A zabiłeś go?
Co jest? Nie.
Czekaj, bo ja ich muszę zmusić do pójścia na most.
Aha, aha, no to nieźle.
Kurde. O nie.
A już mam 7 serc, tak tylko powiem.
To możesz sobie kupić potem. Okej.
Ja kupuję te serce sobie zrobię.
Ej, zabiję obu!
Nice, nice, S!
Ty, ale... Aha, tylko za jednego dostałem serca. Ale słabo. Dobra, ty. Ja się podbuduję na diaksy i kupię nam... Żeby ten... Niebiescy są na prawo. Kupię nam to... Żeby nam się szybciej surowce respił, buduj się. No bo wtedy będę mógł sobie dużo fireballi kupić.
Dobra. Cofa klocki, tak tylko powiem.
Co?
O! Idzie.
Uważaj.
Że fireballa mi rzucił.
Aj.
Kurde.
A to by dobre, jakbyś się tam złapał na dole.
No wiem. Ale nie to.
Ile ty już masz serc?
Mam 7.
To czekaj. Łap 7 zł sobie ten. Skup sobie jedno. Za 8 masz.
Kupiłem. On ma netherite'owy miecz chyba. A nie, kamienny.
<laughs> No to ten.
Nie, kamienny ma.
Jeszcze łuk mogliśmy dodać do koła fortuny.
Ale łuk to możesz używać cały czas.
Jesteś?
Jestem.
Łuk trzeba dodać jeszcze do koła fortuny.
Nie, łuku możesz używać cały czas.
Mogę?
Tak.
O, to dobrze. Dobra, to zostaw ich, ja już mam 9 złota.
Morskich dojeżdża.
Dobra, ja sobie teraz ogarnę łuczyk i...
Dobra, ja ich chyba będę próbował trapować.
Ja sobie warto. Dobra, ja sobie na razie 16 strzał tylko kupię. A nie, 6 jednak, nieważne. Sobie jeszcze postoję chwilę.
Dobra.
Dobra.
Ale mają już netherite'owy item.
Oboje?
Nie, jakby przeciwnicy.
O no, zbieraj, weź zbieraj diamenty i się wróć. I kup na razie to, żeby nam tego...
Zbieram. Czekam na...
Ty, oni mają diamentowe enchantowane. Weź się wróć. Ty, czekaj, oni nie mają obudow...
Czy ja mam dwa diamenty, to kupię za to. Mają obudowane.
Nie trafił, nie trafił, nie trafił fireball.
Mają obudowane łóżko.
Ale mają... Czym oni mają? To jest...
Klejem. Kilof.
Ty, ale nie mają wszędzie tego kleja, ja im rzucę fireballa i polecę tam. Tylko...
Dobra. Ja nam ochronę kupiłem.
Ale... Ty, czekaj!
Ej, lol!
Dobra, mam już prawie.
Zabiłem gościa jednego.
L, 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 L.
Ale niechcący komentarz, że rzuciłem fireballa, no nie?
A to był ten z Netherite'em?
Nie, to był ten drugi. Bo tam im wbił chyba zielony. I łóżko im rozwalił i rzuciłem fireballa i go zabiłem.
No, no. Nice.
Czekaj, ja jestem u niego na dachu, ale on mi fireballa może rzucić. Ja mu strzelam sobie do niego. Weź pozbieraj, zbieraj tam diamenty.
Dobra. Dobra, na spokojnie, ja dwa refy musiałem kupić. Dobra, idę.
On komentarz, że on skoczył mi jakoś z góry. Nie wiem, skąd on się tam wziął w ogóle.
No on wali tymi! On wali tymi! Fireballami mnie wywala. Kurde, no wywalił mnie fireballem. Do góry, no co za pajac. On myśli, że mnie nabierze na sztuczkę z AFK. Ja mu dupą macham przed nosem. Ja mu dupą macham przed nosem.
Ja ale nie mam co zrobić w ogóle.
O, wyszedł, wyszedł.
Co?
Wyszedł.
O. Ej, ty, mamy jeden fajny z żółtymi.
No, dlatego idę na środek, bo oni już są na środku.
Dobra, ja się stakuję. Idę.
Ja też, ja też.
Czekaj. Dobra, ja muszę sobie kupić te.
O, żółty jeden jest u niebieskich jasnych. U morskich.
A to czyli jest daleko, mniej więcej.
No nie, jest dwie wyspy od nas. Mam jeden emerald, drugi. Mam gości, mam ich, mam ich, mam ich.
No to nie bij się, nie bij się z nimi, nie ma co.
Mam ich dwóch. No nie mogę, nie mogę. No muszę się z nimi bić.
Bo ja ci nie mam, znaczy ja mam fireballa i mam teraz łuk.
On mnie goni, człowieku.
A tak to nie mam jak ci pomóc.
On mnie goni.
O, olej, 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 oni mają
Człowieku, ja nic nie zrobię, on nawala tymi fireballami jak... On nawala tymi fireballami jakby, nie wiem, jak go matka nie kochała.
Weź wbij na jakiś moc, ja spróbuję go jakoś zestrzelić.
Dobra, spróbuję. Wchodzę do niebieskich.
Czekaj, bo ja teraz na diaksach jestem, pozbieram trochę.
Wchodzi, wchodzi do nas, wchodzi.
Widzę, i biegnij tutaj do mnie, ja się... O kurde, rzucił mi tego.
Przyszedł, przyszedł.
Biegnie. Ty, on zaraz spadnie.
Spadł.
Czekaj.
Nie, kurde, nie trafiłeś.
O!
Dobra, odłożyłem itemy. Jestem już bezpieczny. Nie mam nic przy sobie takiego.
Nie, ja go nie trafię.
Idzie do mnie?
Nie, on stoi na moście.
Okej.
Nie, no ja z takiej odległości go nie dam rady trafić.
Dobra, spoko.
<laughs> Tutaj, obstawiam, że tutaj się będzie... Czekaj, ty, ja sugeruję.
Człowieku, jak to jest taki tryhard.
Wiesz, słuchaj, musimy pójść na środek, tam ogólnie...
No jestem, ja jestem na środku.
Zdobądź emeraldy i ich nie wykorzystuj. Trzeba Dobra, to kup ten.
Mam 4. Jak ty surowce masz, to ci już emeraldy wypadają.
Ale... No w sumie tak, ale czekaj, kiedy mi zaczną lecieć?
Oni są mida. Oboje.
No to słuchaj.
Strzela mi firebola.
Słuchaj, musimy zdobyć tego.
Co za dekiel.
Czekaj, musimy zdobyć, kurde, nie pamiętam nazwy. Perłę.
No co za debil.
Słuchaj, musimy zdobyć perłę, Ej, wrzucamy im perłę i rozwalamy im łóżka.
Ty co za debil. Jak on spadł sam z siebie, no nie, nie mogę. Nie mogę, jaki dekiel.
Weź się wróć, kup perłę i trzeba im łóżko rozwalić.
Dobra, człowieku, on do mnie nawala tymi fireballami jak jakiś kurde AK-47. Co do mnie mówisz? Człowieku, jeszcze tu ostro latam.
O kurde, ej, ej.
A nie oboje mają już diaks zbroję, tylko tak mówię.
A kupiłem
Ale nie mamy łóżka.
Dobra, wróć się, wróć się, wróć się.
Ona jest strasznie znerfiona.
To zrób sobie złotą, znaczy Jezu.
Mam diaksową.
No, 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 no.
Mam 10 szmaragdów, co z nimi zrobić?
Daj mi.
Dobra, kupuję zbroję i perłę.
A to rzuć mi też. Czekaj, co ja robię?
Dobra, zbroja. Inne perła.
Dobra, kupione. Ja wolę po 4 golda dropi.
Dobra, ja potrzebuję dwóch.
Nie, nie, czekaj, mam 3.
Człowieku, ja sobie potki kupuję.
No, oj.
O kurde, deathmatch.
Buduj się na górę, buduj się na górę. Na górę się buduj.
Ej, bo mi chyba nie starczy tych bloków.
Czekaj.
Człowieku, ja umieram od nich. Są takie pajace. Człowieku, ja mam 32 bloki. Ja ich biję, ja ich biję.
Staraj się wejść na górę.
Ja ich biję. On umarł jeden? Nie, żyją oboje.
O nie. Ty, zabijemy tego.
O, umarłeś? Nie, żyjesz, żyjesz.
Mi z klikiem dosłownie.
Uważaj, no i już nie. Uciekaj do środka, do środka, do środka, do środka.
Ej, dasz mi refa? Nie. Ej, jesteś?
Nie, nie ma szans, nie ma szans. Ja go biję, ja go biję, biję go. Ty, wyleciał, wyleciał prawie. Bij go.
Strzelam do niego z łuku.
<laughs> Co to jest za duel? O człowieku. Ja jem refa.
Nie, nie mam strzał.
Ja mam dużo, ja mam dużo. Umieram, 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 umieram.
To olej.
I tak mocno.
O nie. Ty...
Dobra, zjadłem refa, zjadłem refa, uciekaj, uciekaj.
Masz strzały?
<laughs> Mam.
Wywal mi gdzieś, ja podejdę i je złapię.
Oraj, oraj, oraj. Oraj od niego, oraj. Dobra, ja ci wyrzucam te.
Ty...
Wyrzuciłem, wyrzuciłem.
Lecę. On jest na górze, na górze jest.
Tu, przy mnie.
Tak.
Masz, masz?
Dostał. Ty pomóż. Ginę. Mam 1 HP.
Jestem, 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 jestem. Uciekaj, uciekaj.
On jest skraca, on...
Idę. Jestem. Nie, nie skraca, on nie potrafi. Nie ma aż takiego mózgu, żeby skrócić, on jest po prostu jakimś totalnym, kurde, debilem.
Ja wolę.
Uważaj, umarłeś, umarłeś, umarłeś.
Pół serca, pół serca.
Umarłeś. Ty, on ode mnie umrze.
Nie ma refów, nie ma refów. Olej, zaraz?
Ja też nie. Nie, on ma jeszcze. Ma jeszcze.
Ej, jesteś?
Dobra. Uciekam, uciekam.
Czekaj.
Mam perełkę, mam perełkę, rzucić ją?
Nie, nie, nie. Ja go z góry, kurde, nie mogę trafić.
Bij go, bij go. Ej, bić go z tego, z tej perełki?
Czekaj, ja go strzelam z łuku ciągle. Ale... Czy trafiam, to to już jest inna <laughs> kwestia.
<laughs> No to właśnie. Ja mam 6 strzał, mordo.
Ja mam 18 jeszcze.
Aha, człowieku, ja umieram.
Ile masz refów jeszcze?
Dobra, ja uciekam na... Koniec gry jest za 12 sekund, musimy go zabić.
Dobra, dawaj.
Nie, dobra, on bije za dużo.
Dawaj go.
Ja uciekam, mam 3 serca.
Pomóż.
Pomagam. Koniec, kurde.
Czy zaliczamy to jako wygraną?
Nie, no nie możemy. Dobra, jeszcze raz losujemy.
W tej gierce coś średnio poszło.
No ale dobra, to zdarza się.
No to trudno było się bić tylko łapką i
O kur... mam kill off.
No, a ja...
Dobra, koledzy losuję. Nie, nie, nie. Dobra, nie, bo już ty już miałeś łapkę, nie, nie dam ci tego jeszcze raz.
No to jeszcze raz. Czy to... Ja chcę mieczyk albo ten, albo siekierkę.
Czekaj, czekaj. Dobra, miecz ma.
O, no to możemy grać.
Skomplikowane rzeczy, tylko właśnie takie proste nawalanie się z ludźmi.
No nie wiem, czy to było dużo nawalania.
Dobra, człowieku, to było intense.
Dobra, weź się buduj już od razu. I nie obudowywuj łóżka, ja to zrobię.
Dobra, dobra. O, TNT jumpuje się do niego.
Dobra. Ja już mogę lecieć.
O, oni już nie mają beda.
Nie?
No, bagietka ich zabił.
O! W ogóle zielony kraszuje.
Ty jak tym kilofem to więcej bije niż tą siekierą.
Leży.
Dobrze, jest jeszcze jeden. Czy ja go zrzucam, ja go zrzucam, zrzucam go.
No, no dawaj go. Spadł. Ile masz serc?
Dostał, spadł.
Ja...
Ja mam 10.
Ale nie masz używanych? Ja mam do użycia 5.
Nie. <laughs> No to daj jedno. Daj jedno, a resztę
Masz 17. Są! Używaj! Kup sobie seta.
użyłem. Dobra, kupuję seta, kupuję seta. Kupiłem.
Leży jeden.
Dobra, ale ja umrę.
Zabij go. O, oj.
On ma...
Masz serce?
Dobra, tak. Nie no, ja ich kilofem rozwalam.
Ej, weź mi rzuć 2 złota, bo ja mam 3, 4, 5 serc. Okej. Dobra, lecimy na nich. O, czekasz, Fireballa sobie jeszcze kupię. I możemy lecieć.
Dobra, jeszcze lepszy kilo w kupie, trochę bloków i lecimy.
Lecą, lecą.
Dobra, spokojnie. Uważaj, leci do ciebie. Dobra, ja jem refa, bo ja umrę.
A numer.
Dobrze. No, buduj się.
Dobra, to się...
Dobra, ja się buduję.
Ty umiesz, ty masz jakieś speedhacki. Za nami.
Co? Co? A, dobra, bo ty mówiłeś o fireballu. Tylko weź nie, spróbuj nie spadnąć.
On ma zer, ty, on ma giga dużo. Dodam.
On ma 10 serc. On teraz ma jedno.
Pomóż, pomóż, mam półtorej serca. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
O, uciekaj, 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 uciekaj. Umarłeś.
Ta. Kurde.
Dobra, ja też umarłem. Dobra, zabiłem, zabiłem, zabiłem. Ale drugi mnie bije. Chodź tu do mnie od razu. Chodź, chodź.
No idę, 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 idę.
Czy ja go zabiję? <laughs> Zabiłem go!
Dobra,
<laughs>
a czekaj, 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 czekaj.
Człowieku, co za bambiki.
Ile ma złota?
Ja mam 15.
Rzuć mi 7, ja sobie kupię mieczyk, ja odwrócę ich uwagę, a ty rozwalasz mi łóżko.
Tyle?
No, dobra.
O, jest, podszedł, podszedł. Podeszli.
Dobra. Buduję się do góry, buduję się do góry.
Dobra, ale co mnie to obchodzi?
Ej ty, bo... O kurde, ale... Ej, bo on się do nas buduje.
Dobra. Dobra, ale ja się do nich buduję.
Lecę do nich.
Dobra, kurde, no. O, zabił mnie.
A ja go. Ale to musisz iść ze mną, bo ja nie mam kilofa. Musisz mi rozwalić.
Dobra, dobra.
A nie, czekaj, oni nie mają ten. Dobra. O, ten, ten przy mnie ma TNT. Kurde, dwóch na mnie.
Idę, idę.
Ty, ej, oni jakieś schodki budują.
<laughs>
Leży jeden.
Dobra, idę, idę.
Leży o drugi.
No to S.
Chodź do mnie. Lecisz?
Idę, idę, lecę, lecę. Ale oni już mają po 0 serc prawie.
Leży.
Człowieku, oni są na 0.
Rozwalaj łóżko.
Czy ja go zabiję? Ja go zabiję.
Dobra.
Dobra.
No, leci do nas.
Rozwaliłem, rozwaliłem.
Okej, lecę za nim.
Dobra, umrzeć? Nie, nie umieram. Dobra, wojduję, wojduję.
Okej. On dopiero jest u różowych.
Ty nie wojduj, nie wojduj, nie wojduj.
Dobra, dobra. Dobra, ja go zabiłem, ale zginąłem.
Kurde, czyli jest jedno serce bez sensu zmarnowałem, trudno.
No, a ja w praktyce dwa. Ej, Fireball w ciebie poleciał.
We mnie? A, od szarych.
Oni są niedaleko?
No, jest tak mocno niedaleko.
No to...
Bo most mamy do nich.
Aha, a mamy jeszcze łóżko, mamy.
Mamy.
Dobra, dawaj, ruszujemy ich.
Idziemy, idziemy, to...
Oni mają w
Tylko ja nie mam siekiery, ja nie mam siekiery.
Dobra, wyszedł, wyszedł. Dobra, nie widzi nas, spokojnie, spokojnie.
A jest drugi, jest... A nie, dobra, nie ma, nie ma, nie ma.
Jest.
Jest, jest.
Rozwalaj, rozwalaj. Leży.
Dobra, rozwalam, rozwalam, rozwalam. Weź go, pilnuj go. Dobra, rozwaliłem.
<laughs>
Spadł sam z siebie, co za debil.
Ej, dostałem...
Weź zrzuć mi serce, weź zrzuć mi serce.
Sorry, użyłem. Czekaj, idę po drugiego szarego. On jest tutaj na mnie.
Człowieku, ale dominacja. Idę. Umierasz?
Nie, on leży.
Spadł?
Nie.
Jestem.
Ale strefą dałem.
Dobrze, Jezu. Dobra, ale bambiki. Weź daj serce. A nie, dobra, zużyłeś.
<laughs> Bo mam 19 serc.
<laughs> Ja mam 15.
Dobra.
Czyku, ale S ta arenka chyba będzie.
Ty czekaj, ej, bo mamy 1 v 1.
Weź kup.
Ty, o, ej, co? Ja walę.
Z morskimi.
Co? Ej.
Idę, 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 idę.
Zginąłem, nie, nie idź tam. Jestem głupi, ja myślałem... Oni... Ja walę. Ja myślałem, że tam już jest rozwalone łóżko, no nie?
Dobra, ja się buduję do góry.
I że tam nikogo nie ma, <laughs> się wbiłem im na ten.
No i bo tam jest rozwalone łóżko, ale...
No tak, oni nie siedzą u siebie.
No wiem, wiem. No ja ich podjeżdżam.
To poczekaj na mnie.
Oni nie mają więcej niż 10 serc, boję.
A skąd wiesz?
Bo widzę, ale jeden ma netherite seta. I netherite tam.
To poczekaj na mnie. A, bo ty zdechłeś. Ty, wybuduj się na środek. Weź choć się wybuduj na środek, a...
Dobra, dobra, to ja idę na środek.
I kup... Kup ich sobie perłę i im rozwalisz łóżko, ja w tym czasie będę ich bić.
Dobra, dobra.
Dobra, ja się tutaj wystakuję jak najbardziej. O.
Ja patrzę, czy mi nie puszczają fireballa. Dobrze, ostrość. Kup surowce.
O, no już nie mam.
Dobra, następnym razem kup surowce. Nie, ja spadłem?
Nie. A laga masz?
Dobra. Nie, bo mi wyskoczyło. Idą do nas, idą do nas. Uważaj, uważaj!
O, ja wolę.
Dobra, że idą do nas, idą do nas, idą do nas. Idę. Biją mnie. We dwóch, we dwóch.
Jestem.
Dobra, umarłem. Nie żyję. Dobrze, bij go.
Łóżko, pilnuj łóżka, pilnuj łóżka.
Dobra, nie mamy beda. Trudno. Ja idę mida.
Nie, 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 kurde. Oraj.
Ja idę mida, mówię.
Dobra, a gdzie ty jesteś?
Ja jestem mida.
Jak ty tam pobiegłeś?
No bo dobudowałem się.
A to ty nie zginąłeś?
Nie.
W ogóle?
No nie.
Aha.
Ty to jednak masz fajnie z tym mieczem, kurde, latasz se.
Ja mam w ogóle 7 gapów. Okej.
Ja nic nie mam, miałam 8 emerald.
To weź, musisz chodzić ze mną.
Ja kupuję jak zbroję.
I kup też perły.
Nie mam meme. Idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie.
Gdzie?
Oram, oram, oram. Idzie od szarych, od szarych, od szarych.
Od szarych idzie.
Zabiłem jednego. Od szarych?
No, umarłem.
Oraj, oraj, oraj.
Umarłem.
Nie, ono to oraj, nie bij się.
No jak mam orać?
No, mostem.
Albo przeskocz, no właśnie.
Czekaj, czekaj, ja się boję, że za...
Ja patrzę, czy fireball.
Dobra, dobra.
Będę się darł. Idzie za tobą, idzie za tobą. Idzie za tobą, uważaj.
Dobrze, na spokojnie.
Uważaj, jest w bazie, jest w bazie. Możesz.
Nie. Ho.
Dawaj, dawaj go.
Ho. Ho. Ho.
Dobrze!
Czekaj, za ile jest miecz?
Au.
Kurde, za 5. Totem kupuję.
Po co ci totem?
Nie wiem, tylko...
<laughs>
Jo. Ej, mam z 20 staków tego. Żelaza.
O, no to...
No kupiłem. Czekaj, kupiłem sobie teraz perłę. Ej, ty, bo...
Oni... Ja patrzę, co oni robią.
Ej, ja nie mogę sobie kilofa kupić, no nie? Dobra, to...
Znaczy, możesz sobie kupić kilof, ale nie możesz nim bić.
Ale nie użyć. A użyć mogę?
Możesz.
Nie, dobra, nie będę już tak ten naciągał tego.
Znaczy, możesz, ale...
Nie, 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 nie. Ja nie będę naciągał, poczekam, aż będzie brak łóżek.
Dobra, idzie do ciebie. Idą do ciebie we dwóch. Jeden od miny, jeden od nich. Od szarych. Nie. O! Kurde. Uważaj, nadchodzą. Poczekaj, poczekaj, wyczekaj, wyczekaj. Źle. Wyczekaj, wyczekaj. Kurde. Weź mi tak... O, dobrze.
<laughs>
No właśnie, to jest takie zdradliwe, te firebole od dołu. Dobra, on już poszedł. Kurde, odbił. Jest, dobrze.
Nie, nie mogę zniknąć.
<laughs> Dobrze, łatwo z nimi.
Ej, brakło, kurde.
Dobra, ale nie, dobra, wszyscy mają łóżek, oni już nie mają łóżek.
To dobrze. Dobra.
No. <laughs> Nie, nie rób tego.
Czekaj, co mogę za dwa serce kupić szybko?
Za dwa serca? Kurwa, nic nie kupisz. <laughs> Ty jesteś poważny?
<laughs> Bo ja się wywalę, zostawiam go tu.
Serio? <laughs> Nie mogę.
Czekaj, bo tutaj...
Nie mogę z ciebie. Tylko nie spadnij teraz.
Wojcik? Czy to ty?
<laughs> Wojdujemy tak pod kątem? Albo wywalamy się na jednym klocku do Wojda.
<laughs> Jeszcze najlepiej jak ja go...
No mówię ci, że nie masz szans, jak są we dwóch.
Dobra, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Refa jest. Dawaj, dasz radę, dasz radę. Jestem twoim duchem, ja ci pomagam. Uważaj, będą cię atakować z dwóch stron. Od pleców masz gościa.
Spoko, ja się fokusuję na jednym.
Uciekaj, uciekaj, oraj.
Spokojnie. Ja mam jeszcze. Pamiętaj, że ja mam 20 serc.
No wiem, ale masz już 10. No dobra, 11. Zabij go. Dasz radę go zabić, bo tamten poszedł schealować. Dawaj go szybko. Dobra, nie, healuj się.
Uff.
Teoretycznie masz totem. Dobra, umierasz, uciekaj. Dobra, ten, który, ten... To zabijesz go! Kurde, serce miał. O, dawaj go. On ma jedno serce.
Ten jest.
Dobrze. Umrzesz? Umrzesz. Umrzesz. Nie bij się z nim, on ma więcej serc niż ty. Dobra, teraz go bij. Masz totem, możesz go zabić. Zabijesz go. Kurde, no. Uciekł.
Ty, a, nie mogę. Ja wiem. Lamus. Nie no.
Nie no, nie mogę.
Ale lamus. Nie no, nie mogę. To fajnie się.
Kurde, wysłałbym mu... Ale nie wyszło.
<laughs> Wytnij to lepiej.